Od konferencji prasowej rozpoczęła się kilkudniowa wizyta w Beskidach jednego z najlepszych trenerów skoków narciarskich Hannu Lepistoe. Trener Lepistoe został zaproszony przez Szkołę Mistrzostwa Sportowego Szczyrk w Buczkowicach i to właśnie z uczniami tej szkoły spędzi większość czasu na zajęciach i trenerskich konsultacjach.
Saison. Weil ich habe schon damals, zweitausendacht, neun, eigentlich hart kritisiert die, die, ja, die Regel und auch mehr wegen Messmethode, Massmethode.
Na konferencji obecni byli także trener kadry narodowej skoczków Łukasz Kruczek, wiceprezes Polskiego Związku Narciarskiego Andrzej Wąsowicz oraz dyrektor Szkoły Mistrzostwa Sportowego Jarosław Konior, który powiedział, że jego marzeniem było sprowadzenie do szkoły takiego autorytetu w skokach narciarskich, jakim jest trener Lepistoe.
Pomysł sprowadzenia Hannu Lepistoe do naszej szkoły kiełkował już w mojej głowie, powiem szczerze, od roku. Szukałem możliwości kontaktu z trenerem, bo uważam, że w szkole mamy naprawdę bardzo uzdolnioną młodzież. Przychodzą do nas z całego kraju zawodnicy, jak i również z zagranicy. Mamy zawodników z Finlandii, z Norwegii. No i moim zadaniem jest stworzyć im jak najlepsze warunki do tego, żeby się rozwijali edukacyjnie i sportowo. I udało się znaleźć kontakt przez pana Stanisława Okasa, który był naszym pośrednikiem, naszym tłumaczem. I właśnie rozmawiając przez pana Okasa udało się zaprosić pana Hannu Lepistoe. Na pewno wpływ na jego pozytywną decyzję miało to, że bardzo miło wspomina pracę w Polsce i zdawał sobie sprawę, że będzie również możliwość spotkania się z Adamem Małyszem. Mamy zaplanowane takie spotkanie i myślę, że to spowodowało. Poza tym y, mówił, że słyszał też o tym, że akurat nasi uczniowie są dość dobrymi zawodnikami, rokującymi na przyszłość.
Hannu Lepistoe również nie krył zadowolenia z ponownej wizyty w Polsce. Podkreślał, że pracując z polskimi skoczkami cenił ich rzetelność i punktualność.
Sehr, sehr gut von Hause und von Schule betreut, dass sie,
Dodał też, że w Polsce jest wiele młodych talentów.
Großerzogen, ja?
ja, ja.
Szczególnie pan zwrócił uwagę na wychowanie młodego pokolenia i na to, że uczniowie, to co zauważył, mają bardzo dobre wychowanie z domu. To mu się bardzo w Polsce podoba.
Polen kann stolz von so guten Jungen haben.
Polska powinna być dumna z takich młodych ludzi.
Panie prezesie, jak ocenia pan kondycję polskich skoków narciarskich na dzień dzisiejszy?
No, kondycja jest, myślę, dobra, a buduje swój optymizm w kontekście wyników, które uzyskali nasi zawodnicy w czasie letniej Grand Prix i pucharów kontynentalnych. Jest ta grupa taka objęta centralnym szkoleniem w ilości siedemnastu, no tam siłą rzeczy na chwilowo wypadł Klimek Murańka i Tomek Byrt z własnej inicjatywy zresztą, ale wrócił do skoków, trenuje właśnie w tej chwili na skoczni w Malince, jest trening.
I tam widziałem Tomka Byrta. Myślę, że to dobrze prognozuje. A ja cieszę się z jednej rzeczy, bo my zawsze rokrocznie w czasie obrad Zarządu Głównego Polskiego Związku Narciarskiego przed sezonem zimowym zastanawiamy się, co dalej, co trzeba zrobić. Ale sam fakt dzisiaj w kuluarach rozmawialiśmy, trener Kruczek i Hannu Lepistoe. Zresztą tutaj Państwo zadaliście to pytanie, jak się ocenia z pozycji jego kondycję polskich skoków i on powiedział, że jest wielu utalentowanych skoczków i ma to perspektywy na zimę. Chcę powiedzieć, że za Marek Siderek ma dokładnie policzone ilość dni Igrzyska Olimpijskie i teraz już nie ma czasu na eksperymenty. Idziemy do przodu, mamy ten, ten ustabilizowany skład. Adam Małysz nam jako społeczny konsultant doradza w pewnych sprawach i będzie doradzał, bo w dniu wczorajszym z nim rozmawiałem, deklaruje taką, taką chęć. To myślę, że to dobrze rokuje. Poza tym proszę zauważyć, pracował Hannu Lepistoe, przy nim był asystentem Łukasz Kruczek, czyli nauczył się tego warsztatu od mistrza i to daje podstawy do optymizmu.